Ja jeszcze jedną rzecz, jeżeli mogę w obecności kamer poprosić przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, że gdyby nie udało się takiej komisji śledczej sejmowej, sejmowej powołać, to była, by była to komisja e, e, podobna do, do komisji działającej przy reprywatyzacji. A dlaczego boję się, że taka komisja może sejmowa nie powstać? No niestety tych najbardziej najlepszych posłów Prawo i Sprawiedliwość wrzuciła już do pozostałych komisji śledczej, pozostałych komisji, w związku z czym właściwie Prawu i Sprawiedliwości zostały tylko maszynki do głosowania, czyli ci, którzy są od podnoszenia ręki na tak lub nie. Chociaż kolega twierdził, że są w Prawie i Sprawiedliwości jeszcze jacyś kompetentni posłowie, tak?
Tak jest. Poseł Szewczak także tu jest osobą kompetentną, także jeszcze mamy przedstawiciela Stop Bankowemu Bezprawiu, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękujemy posłom wszystkim, klubowi Kukiz piętnaście, P S L-owi. E, kilkunastu posłów niezależnych również złożyło podpisy nad tym wnioskiem powołanie komisji śledczej. E, ja mówię, że to jest komisja bankowa do spraw oszustw bankowych, nie tylko frankowych. E, tych oszustw jest bardzo dużo. Co jakiś czas wychodzą kolejne e, oszustwa, kolejne e, akcje banków, które pokazują, że z polskiego systemu bankowego, z polskiego budżetu wypływają kolejne pieniądze. E, chcemy, by ta komisja pokazała Polakom e, i również doprowadziła do sytuacji, w której e, cały system bankowy będzie jednak zmieniony, będzie bardziej transparentny, by e, Komisja Nadzoru Finansowego wykonywała swoje zadania. Do tej pory nie było takiej komisji. Obecna komisja Amber Gold pokazuje pewien skrawek tylko sytuacji, które mają miejsce. Mamy kolejne afery bankowe związane z bankami. Upadają banki, upadają inne firmy, które powinny być nadzorowane przez te instytucje, jak K N F, jak N B P. Mamy nadal funkcjonujący bankowy tytuł egzekucyjny, który już dwa lata temu został uznany za niezgodny z konstytucją i tak dalej, i tak dalej. Możemy wymieniać wiele elementów, którymi komisja może się zająć i powinna, ponieważ wpływają one na sytuację tak stabilności finansowej państwa, jak również poszczególnych obywateli. Dziękujemy ślicznie posłom.
Ja myślę, że w tym wszystkim trzeba dodać, że dziwi zachowanie Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że obiecywali w kampanii wyborczej, że ten problem zostanie rozwiązany. Można powiedzieć, dzięki Frankowiczom wygrali te wybory, bo myślę, że wiele osób głosowało za PiSem, wierząc w to, że ich problemy zostaną rozwiązane, a, dzi- rozwiązane. A dzisiaj jest to rozczarowanie i to jest przykre najbardziej chyba.
Proszę Państwa, mówimy sprawdzam. Na stole kładziemy formalnie spełniający wszystkie wymogi wniosek z podpisami.
Prawnie przygotowany. Pytanie, co zrobi Prawo i Sprawiedliwość, co zrobi Platforma?
I czy pan Ryszard Petru pomoże nam w rozwiązaniu tego? Tak jak powiedziałem, jest to osoba z całą pewnością bardzo mocno, o bardzo dużej wiedzy w zakresie kredytów. Przypominam Państwu, że był to, była to osoba, która bardzo mocno polecała Polakom pobieranie kredytów właśnie we frankach, a następnie po cichutku przewalutowała, przewalutowała ten swój kredyt na złotówki.
Jedno możemy powiedzieć, nie pozwolimy panu marszałkowi zapomnieć o tym temacie, będziemy się mu przypominać, środowiska będą naciskać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Można, panie pośle? Jak, jak wiele pieniędzy zostało wyprowadzonych z polskiego systemu przez banki?
To bankowym bezprawiu tutaj mamy.
Są to, są to dziesiątki miliardów złotych i ta komisja przede wszystkim powinna właśnie dokładnie sprawdzić, ile tych pieniędzy zostało wysłanych za granicę, ile stracił budżet państwa, ile stracili Polacy.
Czyli są to działania na szkodę narodu polskiego.
Działania banków w wielu kwestiach, w wielu zakresach ich działań so, działają na szkodę e, obywateli i, oby, i naszego kraju.
Czy została zarzucona pętla kredytowa i ci ludzie praktycznie pokoleniowo nie będą w stanie się rozliczyć z tych kredytów, a banki wyprowadziły te pieniądze.
Więc między innymi, między innymi na celu, ta komisja miałaby na celu przede wszystkim przemonitorowanie całej sytuacji i szukanie w przyszłości, szukanie w przyszłości rozwiązań, które doprowadzą do, do pojawienia się jakiejś elementarnej sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.